Witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj specjalny program poświęcony festiwalowi, który już wkrótce rozpocznie się w Ostrowie Wielkopolskim. Reggae na Piaskach dwa tysiące dwadzieścia trzy, a z nami jest organizator, pomysłodawca, duch sprawczy Jarosław Wardawy. Witaj.
Cześć, witam serdecznie.
No właśnie, ostrzymy sobie pazurki. Niektórzy to czekają od zeszłego roku na kolejną edycję festiwalu, więc no to oddaję Ci głos i zapowiadaj, co tam w tym roku przygotowaliście na Reggae na Piaskach.
W tym roku po raz kolejny dwa dni w dosyć podobnej formule, jak to było na przykład rok temu. Czyli zaczynamy w piątek, dwudziestego pierwszego lipca, od otwartego koncertu na Piaskach, dosłownie na piasku, bo ten koncert będzie się odbywał na plaży nad Zalewem Piaski Szczygliczka. Jest to koncert otwarty dla wszystkich, niebiletowany i będzie to Noc Sound Systemów, ponieważ pod, spotykamy się pod tym umownym hasłem. Będzie nam przez cały dzień i właściwie noc przygrywał One Love Sound System, a młoda załoga z Łodzi, o ile dobrze pamiętam. A oprócz tego w piątek zagra chyba jedyny znany mi instrumentalista grający dubowe, ciężkie klimaty na skrzypcach, czyli Violin Boy. To jest bardzo ciekawy wykonawca i myślę, że wszyscy, którzy lubią takie właśnie dubowe klimaty i lubią to podane w takim, powiedzmy, lekko etnicznym sosie, to na pewno się nie zawiodą, dlatego że czeka nas noc pełna improwizacji, pełna dubowych klimatów, które jeszcze wspomoże specjalna wystawa, dlatego że przyjedzie do nas ekipa, która zwłaszcza podczas festiwalu, ale spróbujemy jeszcze również i tego pierwszego, zwłaszcza podczas drugiego dnia, ale spróbujemy również i w piątek na Piaskach to też zaprezentować. Pokaże nam wystawę o historii sound systemów i, o, i opowiedzą, w jaki sposób sound systemy z Jamajki trafiły do Europy i do Polski. To będzie pierwszego dnia. To jest taka rozgrzewka, to jest takie przygotowanie. A może jeszcze jeden krok wstecz i dwa zdania o tym w ogóle o miejscówce, dlatego że nie wszyscy wiedzą, nie wszyscy już przecież, przecież byli na Piaskach. Mam nadzieję, że nas będą też słuchali ludzie, którzy przyjadą tam po raz pierwszy. Otóż gramy <clears throat> w Ostrowie Wielkopolskim nad Zalewem Piaski Szczygliczka. Przepiękna miejscówka, myślę, że potwierdzisz.
Absolutnie tak i rekomenduję. To tak jak Jarosław mówi, dokładnie od miejsca grania na tej plaży do wody, to jest dosłownie, no można się rozpędzić i, i wskoczyć.
Tak, dokładnie tak to wygląda. Na miejscu piękna plaża, na miejscu gastronomia, na miejscu pole namiotowe, to co jest <clears throat> bardzo ważne. Tuż tak naprawdę przy miejscu koncertów, także żaden transport, żadne takie rzeczy nie wchodzą w ogóle w rachubę. Wystarczy przejść dwieście czy tam czterysta metrów i jesteście na miejscu, gdzie odbywają się koncerty. No i te koncerty, tak jak już powiedziałem, piątek dwudziestego pierwszego lipca gramy na plaży, na piaskach, na piasku, nad Zalewem Piaski Szczygliczka. Drugiego dnia, no to już naprawdę potężne uderzenie koncertowe, bo gramy na terenie ośrodka. Jakby co, na wszelki wypadek te koncerty odbywają się pod takim wielkim namiotem, także jesteśmy absolutnie uniezależnieni od pogody, od wszelkich e, ewentualnych kaprysów, których z tego co wiem, jak jeśli wierzyć prognozom pogody, e, nie będą miały miejsca w tym roku.
Mhm.
Rozpoczynamy bardzo wcześnie, bo rozpoczynamy już o godzinie czternastej e, konkursem młodych talentów, e, dlatego że festiwalowi od lat siedemnastu nieustannie towarzyszy konkurs młodych talentów imienia Ryszarda Sarbaka. Rysiek Sarbak był trębaczem zespołu Gedeon Jerubal, jednym z pier- jednego z pierwszych zespołów grających reggae w Polsce. No i prywatnie był moim kolegą, dlatego że ja pochodzę z Poznania. Znaliśmy się dobrze z całą załogą Gedeonu Jerubal w tych pięknych latach osiemdziesiątych, kiedy to reggae w Polsce się rozpoczynało. No i w ogóle ten cały festiwal tegoroczny jest właśnie pod hasłem czterdziestu lat obecności, czterdziestu lat masowej popularności muzyki reggae w Polsce, dlatego liczonej od daty pierwszych, pierwszej serii koncertów zespołu Misty in Roots.
Mhm.
I dlatego, kiedy Rysiek najpierw przyjechał i zagrał razem z zespołem Bastion w roku bodajże dwa tysiące trzecim, później, no niestety kilka lat później zmarł i razem z Krzyśkiem Rucińskim zastanawialiśmy się, jak uczcić jego pamięć i stwierdziliśmy, że najlepszym takim żywym pomnikiem dla Ryśka będzie właśnie impreza dla młodych ludzi, dla młodych zespołów i tak powstał w roku dwa tysiące siódmym Konkurs Młodych Talentów. W tym roku cztery zespoły zakwalifikowane na podstawie nadesłanych nagrań. To będzie zespół Jamajki, Elci Łoboda, Lonely Tree Sound System i zespół Blue Mahoe. Czyli od godziny czternastej rozpoczyna się część konkursowa. No i występy będzie oceniało jury i wyniki ogłosimy tego samego dnia. A w przerwie zagra zespół, a to znaczy w przerwie, w pomiędzy częścią konkursową a festiwalową zagra zespół Żywica, laureat konkursu zeszłorocznego, bo to jest jedna z części tego konkursu, jest zaproszenie do otwarcia festiwalu i zagrania w roku kolejnym, czyli będzie grała Żywica, zespół, który wybieraliśmy rok temu. No i później już rozpoczynamy właściwą część festiwalową, czyli na początek będzie młoda nadzieja polskiego reggae, czyli tak jak pozwalam sobie mówić o zespole Boleo and Follow the Rhythm. No i potem napięcie będzie już tylko stopniowo rosło. Dlatego, że w tym roku to czterdziestolecie polskiego reggae jest bardzo mocno zaznaczone poprzez dwa naprawdę znakomite projekty. Nie przepadam za tym słowem, ale teraz należy go użyć, dlatego że na przykład Dinozaury Reggae to jest coś zupełnie innego. To nie jest normalnie funkcjonujący zespół. To jest bardzo ciekawa historia, którą warto opowiedzieć. W połowie lat osiemdziesiątych w Łodzi powstał zespół Katarzis. Starsi fani reggae na pewno ten zespół pamiętają. Jego liderem i nomen omen motorem napędowym był Krzysiek Motor Skowroński. Zespół istniał kilka lat, pod koniec lat dziewięćdziesiątych przestał występować. No i potem zaczęły się dziać wokół tego zespołu i wokół zwłaszcza lidera rzeczy absolutnie dziwne. Dlatego, że Krzysiek przeszedł tak zwaną konwersję i został ortodoksyjnym żydowskim rabinem. I to takim naprawdę bardzo znanym i bardzo cenionym, dlatego że jest kantorem, czyli tym, który prowadzi te modlitwy na przykład w tak prestiżowych, ważnych dla chyba całego świata miejscach jak na przykład obóz w Oświęcimiu, czy podczas rocznicy powstania w getcie warszawskim. To właśnie jest ten gość. Facet, który w osiemdziesiątych latach śpiewał reggae w Polsce, został kantorem, po czym niedawno stwierdził, że czuje potrzebę powrotu do korzeni, a jego korzeniami jest właśnie muzyka reggae. Nawiązaliśmy dziwnym trafem, dziwnym sposób dosyć kontakt, zaczęliśmy rozmawiać o tym i zacząłem go namawiać na to, żeby może spróbował reaktywować zespół Katarzis. No i tak od słowa do słowa doszło do czegoś innego, dlatego że tak projekt Dinozaury polskiego reggae to rzecz taka ponadwymiarowa i ponadkulturowa. Jeśli chodzi o warstwę muzyczną, będą to muzycy no, znakomitej kapeli, czyli Maleo Reggae Rockers, ale zamiast tylko jednego zespołu Katarzis, tego reaktywowanego, będzie czterech wokalistów. Będzie Symcha Heller, czyli Krzysiek Skowrońskich, śpiewający utwory zespołu Katarzis. Będzie Darek Malejonek śpiewający utwory Izraela i kultury. Będzie Jarek z Bakszyszu, oczywiście w swoich firmowych piosenkach, i będzie Słoma, czyli prekursor gry na i, i konstrukcji w ogóle bębnów w Polsce. Jurek Słoma Słomiński, gość, który dość rzadko pojawia się na festiwalach, ale absolutna legenda polskiego reggae, gość, razem z którym w ogóle, tak można powiedzieć chyba, oryginalne, własnie wykonane przed własnym sumptem bębny w ogóle pojawiły się po raz pierwszy w Polsce. Będzie to fantastyczna podróż. Ja już słyszałem trochę ten pierwszy inauguracyjny koncert, który miał miejsce w radiu, w Radiu Lublin. W Radiu Lublin. A, i powiem szczerze, jestem zachwycony. To jest, oni potrafią uchwycić chyba to wszystko, co najbardziej lubię i co jest najpiękniejsze w polskiej muzyce reggae. A tą duchowość, przekaz i taką pozytywną energię, która płynie od tych panów, no już w stosownym dosyć wieku, ale nie wypominając tego nikomu, są w znakomitej formie i bardzo dużo się spodziewam po tym koncercie. A więc dinozaury polskiego reggae, a oprócz tego kolejny projekt, też bardzo specyficzny, czyli Rebel Hydrants. To z kolei załoga, którą zwołał niejaki Siwy, czyli Tomek, były gitarzysta Maleo Reggae Rockers, który zaprosił do nagrania materiału, do nagrania płyty wielu bardzo różnych wokalistów. To mniej lub bardziej znani wokaliści z kręgu muzyki reggae, trochę nawet z kręgu hip-hopowych, kilka gwiazd, między innymi Chiba, między innymi Regenerator, a Johnny Halicki, czyli Johnny Rockers, no i przede wszystkim postać, która myślę będzie takim numerem jeden, jeśli chodzi o tegoroczny festiwal, czyli Brinsley Forde, który wystąpi w dwóch odsłonach. Brinsley Forde to założyciel i główny wokalista legendarnego brytyjskiego zespołu Aswad, jednego z absolutnie najważniejszych zespołów brytyjskiej sceny muzyki reggae. To jest ten gość, który e, śpiewał i zapowiadał na legendarnej płycie Live and Direct. E, możecie pamiętać ich z takich hitów jak chociażby Shine, jak chociażby Don't Turn Around a, i kilku innych, dlatego że z nim jest dość ciekawa sprawa, bo im udało się przeniknąć do mainstreamu, a kilka ich utworów, te dwa między innymi, które powiedziałem, to były absolutne światowe hity, które w latach końcówce lat osiemdziesiątych i w latach dziewięćdziesiątych były znane na, absolutnie na całym świecie. Efektem działalności zespołu Aswad było między innymi podwójna nominacja, inaczej dwukrotna nominacja Brinsleya Forda do nagrody Grammy, także jest to zawodnik z absolutnie najwyższej półki. I Brinsley wystąpi w Ostrowie Wielkopolskim w podwójnej roli. Zaśpiewa jeden utwór, Clutchtown Reggae, w ramach projektu Rebel Hydrants. No i przede wszystkim będzie, myślę, taką, takim wiodącym linerem, wiodącą gwiazdą całego festiwalu razem z zespołem Aswad, dlatego że będą występować nie pod szyldem Brinsleya Forda jako solowy projekt, tylko właśnie jako Aswad. No i można by się było zadać sobie pytanie, dlaczego akurat tak? Ano dlatego, że no wszystkim rządzi tutaj repertuar. No na pewno będzie znacznie więcej utworów zespołu Aswad niż by to było w koncercie pod tym solowym szyldem. Będą muzycy z tego zespołu razem grający z polskimi muzyka, mu-, muzykami i myślę, że to będzie prawdziwa, wielka uczta dla fanów muzyki reggae. Zespół Aswad wprawdzie raz występował w Polsce, ale był to bardzo dziwny, specyficzny, no i ten, kto był, to chyba potwierdzi, no nie był to koncert, bo Brinsley na niego nie dotarł, e, śpiewał ktoś zamiast niego w różnych dziwnych warunkach, także e, myślę, że fani polscy muzyki reggae i sam zespół chcieliby o nim jak najszybciej zapomnieć. No ale teraz Aswad w znakomitej formie, Prince w znakomitej formie. Wiem, bo spotkaliśmy się w Krakowie przed koncertem, rozmawialiśmy na temat tego, jak ma, miałoby to wyglądać i jak to będzie wyglądać w Ostrowie Wielkopolskim. Jestem absolutnie przekonany, że zespół Aswad i Brinsley Ford to będzie, to będzie petarda i to będzie znakomity występ i znakomity koncert. No i został nam jeszcze finisz dnia festiwalowego, został nam koncert zespołu, um, zespołu Positive Thursdays in Dub, czyli kolejna dawka mocnego, mocnej muzyki dubowej, ciężkiej, ciemnej, myślę, że takiej e, muzyki, która uspokoi te emocje, które wywoła Brinsley, Aswad i pozostali artyści, którzy wystąpią na festiwalu Reggae na Piaskach, który już dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego lipca w Ostrowie Wielkopolskim.
A ja tylko e, mogę dodać e, na zachętę, coś tutaj mamy ten feedback jakiś taki, zobaczę, o, może już go nie mamy.
A ja tylko e, mogę dodać e, zachętę, coś tutaj mamy ten feedback jak
E, słuchajcie, e, drodzy Państwo, ja miałem okazję widzieć już Rebel Hydrants i to jest światowe granie. To jest po prostu światowe granie i, i absolutnie zachęcam. Jarek, jakie, ile kosztują bilety? Gdzie je można kupić? Czy to będzie przed festiwalem, czy za pośrednictwem jakichś tam platform, jak, jak się dostać?
Wszystkie informacje dotyczące biletów znajdziecie na naszej stronie internetowej reggae na piaskach kropka p l. Bilety można kupić na wiele sposobów. Można zrobić to w każdej chwili, nawet teraz poprzez internet, dlatego że obsługują nas trzy bileterie. Możecie szukać tego na stronie bilet serwis kropka p l, na stronie Empik Bilety i poprzez aplikację Going. To będzie, przedsprzedaż internetowa będzie trwała tak naprawdę do dnia koncertu włącznie, dlatego że bilet również będziecie mogli kupić oczywiście także w dniu koncertu na dwa sposoby wtedy, dlatego że można będzie go kupić na miejscu w kasie, a także będzie działała sprzedaż internetowa. Dlatego każdy, kto tylko będzie miał chęć i ochotę, może to zrobić na kilka różnych sposobów, taki jaki jest dla niego wygodny, w taki jaki sposób, jaki on preferuje. Przypomnę tylko jeszcze, że mamy pole namiotowe i warto przyjechać wcześniej. Pole namiotowe rusza już w czwartek, dwudziestego lipca po południu. Meldujecie się na polu namiotowym, rozbijacie namiot i wtedy możecie być na tym polu namiotowym aż do, aż do niedzieli południa. A bardzo polecam nasze media społecznościowe i stronę reggae na piaskach kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie informacje. Jeszcze raz przypomnijmy wszystkie te najważniejsze detale, które jednak są niezwykle istotne, bo na przykład w tym roku będzie w innym miejscu brama wjazdowa na teren pola namiotowego dla samochodów, bo można wjechać samochodami na pole namiotowe, tam auto zostawić. Wszystkie zasady dotyczące pola namiotowego, dotyczące biletów, dotyczące tego, kto, gdzie i kiedy i o której gra, znajdziecie na stronie reggae na piaskach kropka p l.
Znakomicie to brzmi. Ja też dodam rzecz, o której Jarosław nie powiedział, ale proszę Państwa, to jest naprawdę festiwal, gdzie panuje znakomita atmosfera, której trudno szukać gdzie indziej. To jest naprawdę coś niesamowitego i ci, którzy nie byli, naprawdę rekomendujemy. Sprawdźcie, a raczej pewnie będziecie wracali, jestem przekonany. Tak więc Brinsley Forde, Aswad, weterani, czyli dinozaury polskiego reggae, no to słuchajcie, no nie może być lepiej i, i myślę, że wszyscy, wszyscy tam się spotkamy. Jarosław Wardawy, ojciec chrzestny, a właściwie nie ojciec chrzestny, ojciec tego festiwalu, duch sprawczy, pomysłodawca i, i, i proszę bardzo, i mamy festiwal naprawdę o światowym poziomie. Tak więc wbijajcie, drodzy Państwo, tak jak mówił Jarek, już od czwartku możecie poczuć atmosferę piknikową. Pogoda jest naprawdę jamajska, jak na zamówienie.
rzut beretem, naprawdę, no właściwie no, pa-, parędziesiąt metrów jest woda, więc no, czy może być lepiej, ja się pytam, proszę Państwa, więc absolutnie e, trzeba tam być.
Ja myślę, że może być. Wiesz kiedy?
Mhm.
Lepiej będzie wtedy, jak się wszyscy razem tam ci, którzy nas słuchają, ci, którzy nas e, może posłuchają na jakimś odsłuchu, albo trafią e, przypadkowo na tą rozmowę, jeśli się zdecydują i stwierdzą, że warto przyjechać.
A mamy wakacje.
A jestem przekonany, że warto.
Dokładnie, mamy wakacje, drodzy Państwo, więc idealny czas na, na to, żeby na przykład przewietrzyć głowę, e, sprawdzić znakomite miejsce i powibrować przy absolutnie no, najlepszej gatunkowo muzyce e, reggae. No, znakomite gwiazdy.
A możemy jeszcze coś dodać?
E, oczywiście.
No bo tak zacząłeś mówić o atmosferze i zacząłeś mówić o tym, co wyróżnia, myślę, czy odróżnia Reggae na Piaskach od innych festiwali, które odbywają się w Polsce. No i tutaj chyba nie będzie z żadną przesadą, jeśli powiem, że to jest właśnie atmosfera, bo festiwal to nie jest, muzyka jest zawsze najważniejsza, e, zwłaszcza na festiwalu muzycznym, e, ale muzyka to nie jest wszystko, co na was czeka w Ostrowie Wielkopolskim nad Zalewem Piaski Szczygliczka. E, ta atmosfera jest szczególna ze względu na to, że jest to festiwal jednak dość kameralny, odbywający się od dwudziestu trzech lat w tym samym miejscu. Ja naprawdę znam sporą część publiczności. Są ludzie, którzy przyjeżdżają, bo kilkanaście razy, przyjeżdżali sami, teraz przyjeżdżają z dzieciakami swoimi. Dzieci rosną razem z tym festiwalem. No i właśnie, to jest kolejna bardzo ważna rzecz. Nie bójcie się przyjechać ze swoimi dzieciakami. Zaopiekujemy się tymi dziećmi, będziecie mogli pohasać pod sceną. Będą animatorzy, którzy będą organizowali dla nich zajęcia, którzy zadbają, zaopiekują się. Dzieci mogą oczywiście być z wami na, na polu namiotowym, na terenie koncertowym, tylko razem z rodzicami, ale jak już tam będziecie, no to będziecie ich mogli zostawić pod naszą opieką. Wszystkie szczegóły dotyczące wstępu dzieciaków również w tej części biletowane, a my już postaramy się stworzyć tą rodzinną atmosferę, bo jak kiedyś powiedział Ares z zespołu Ares and the Tribe, to taki być może najbardziej rodzinny festiwal reggae w Polsce z wielu względów. Między innymi dlatego, że w ten festiwal jest zaangażowana cała moja rodzina, łącznie z żoną, dzieciakami, z przyjaciółmi dzieci i z naszymi przyjaciółmi. To jest ekipa, która ten festiwal organizuje głównie. No i ze względu na to, że z wieloma widzami, którzy przyjeżdżają, łączą nas serdeczne więzi, bo spotykamy się przynajmniej raz w roku, ale za to już od wielu lat niektórzy byli tutaj już kilkanaście razy. Spróbujcie, zobaczcie, serdecznie zapraszam.
Absolutnie, absolutnie święte słowa, tak więc zapraszamy, drodzy Państwo, już za tydzień, to znaczy to za tydzień to już będziemy wracali, tak więc nie wahajcie się, jeżeli ktoś właśnie rozważał, Rekomendujemy, przybywajcie, a będzie co wspominać na pewno. Bardzo Wam dziękujemy za to spotkanie. Jarosław Wardawy, organizator, pomysłodawca festiwalu Reggae na Piaskach, i zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się, dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję.